Cześć, witam w mojej fabryce. Chciałem Wam pokazać moje najnowsze dziecko, że tak powiem. Tutaj jest zabudowa do Mercedesa Sprintera. Zapraszam. I rozkładane łóżko z magazynkami. Można se pograć, jak się ktoś będzie nudził. Dwa magazynki na pościel. Czekajcie, muszę... Już jest niestety dosyć ciemno, bo jest godzina chyba piętnasta trzydzieści. Za chwilę przyjedzie klient. Tu jest magazynek na pościel. Jeden. Tutaj jest drugi. O. Tak jak pokazywałem, magazynek. I łóżko, które się rozkłada tak. O. I łóżko wygląda tak. Łóżko jest nieduże, ze względu na to, że klienci nie są za wysocy i potrzebują tutaj tylko się przespać. A żeby to wszystko się dobrze trzymało, to tutaj są jeszcze dwie nóżki, które wkłada się w te oto otwory. Trochę mi niewygodnie jedną ręką, ale dam radę. Jeden i drugi. Na jedną rękę to tak trochę słabo. O, ale się trzyma. Tak się prezentuje w całości. Do tego będą jeszcze materace, ale to za chwilę. Wszystkie elementy są razem spinane na takie śruby motylkowe. Jest ich tutaj kilka. Ten mały magazynek jest spięty tutaj i do, do zabudowy. Ten tak samo, czy ten podobnie. Tam są dwa motylki. I ostatnia część, która jest tutaj dokładka, ponieważ tam jest krzywo, też jest dołożony taki element, który się demontuje. Na innym filmiku jest pokazany. A demontaż? No demontaż bardzo prosty.
Lekko trzeba podnieść i schować jeden element. Znowuż drugi, podnieść. O. Hops. No, na jedną rękę to niewygodnie. Można tutaj siedzieć. I tak ona wygląda. Pozdrawiam, zapraszam. Jak ktoś potrzebuje zacząć przygodę z karawaningiem, czy tego typu wypoczynkiem, to zapraszam do siebie do Dąbrowy Górniczej. Proszę bardzo. Fabryka Fabiana Pietrzyka. Pozdrawiam.